Siemanko, z tej strony D trzy Widy, czyli David, a w dzisiejszym odcineczku jest ze mną Kubiks.
Siemanko.
No i w dzisiejszym odcineczku będziemy się ścigać autami, właśnie tak. Patrzcie, jaką furkę mam, bo już trochę to graliśmy na live'iku ostatnio. Też Kuba zresztą na nim był. To graliśmy. Dobra, wsiądźmy sobie do furki. Trochę sobie tak pojeździmy i zaraz na wyścigi trzeba jechać, nie?
Czekaj, sobie furę zmienię.
No to zmieniaj furę.
Taką sobie biorę.
No to bierz. W końcu darmowa ta fura była i najszybciej jeździ. A wy pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, bo do końca roku lecę po tysiąc subików. I właśnie ty możesz mi w tym pomóc. To cię nic nie kosztuje, mi pomaga dużo i pamiętajcie, zostawcie łapeczkę i komentarze piszcie. Piszcie komentarze, bo to dużo dalej idą te filmy. Co nie, Kubuś?
Ale idziemy. Jakiś wyścig?
Jedziemy wyścig? No, możemy na jakieś wyścigi. Niekiedy jakby Kubę przerywało, to sorry, ale coś mu się tam z mikrofonem ostatnio dzieje. Dobra, jaki chcemy wyścig?
Gdzie ty w ogóle jest?
No, jeździsz tu wokół. Gdzie ty jesteś? W prawo, w prawo.
Ja jestem do tego pucharu.
No, za tobą. Tu są wyścigi przecież.
Tu? Gdzie jedziemy?
Tu. Dawaj jakiś ten długi, co kiedyś jeździliśmy, pamiętasz? Jaki to jest ten długi, co na live jeździliśmy?
Oj.
Wyścigi.
Dawaj ten idziemy, chodź ten, ten jest drugi.
Dobra, to jedziemy ten, dawaj. Ja, chłopie, tak się teraz skupiam, że będę się mało odzywał. Więc co?
Powiadam.
Jadą z nami. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jazda!
Wolę nas robią w tym Bugatti. O jeden pas poślizg.
Jeden fast poślizg. Pamiętaj, masz rację, masz rację. Spokojnie, no spokojnie.
Tu skręt jest.
Wow. Wow, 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 checkpointa nie zaliczyłem. Halo, zaliczył się? Zaliczył się chyba. Oby, oby. Jestem trzeci, ty to rozumiesz? Jestem trzeci, jestem trzeci. Dobra, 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 dobra.
Oj, tu się leci, uważaj.
Jedziemy dalej. Gdzie się leci? W powietrzu? Wow. Znowu zakręt. Dobra, dobra, odbiłem się.
Ten trzeci Bugatti, drugi.
Odbiłem się od ścianki.
Który ty jesteś?
Ja jestem trzeci.
Czwarty?
Trzeci.
A ty który jesteś?
Drugi.
No. Cię chyba nie dogonię. Ile ty jedziesz? Ja jadę trzysta na godzinę prawie, dwieście dziewięćdziesiąt trzy.
To
Zamykam licznik, zamykam licznik. trzysta dziesięć jadę, pa. Się rozpędziłem. Przerywa cię.
sto jedenaście jadę.
trzysta jedenaście, no ja też, ja też.
Cześć, chodź, chodź. No.
O, dohamowanie trzeba było zrobić. Dobra, ja jadę dalej. Jestem drugi, wyprzedziłem cię, S. Chłop już skończył chyba, bo już tam wraca, widziałem. No nie, jestem pierwszy, on źle pojechał. Jedzie za mną, muszę to wygrać. Proszę, proszę. O, proszę. Bym się nabrał tak jak na tym. Na live'ie ostatnio. Jestem pierwszy! Ja, mamy to! A ty drugi jesteś, jo? sto dziesięć sekund to zrobiłem, jakieś
Drugi będę.
prawie dwie minuty. Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz. Patrzymy, jak Kuba kończy. Będzie? Jadą za wa-, jadą za tobą, jadą.
Jest metę.
Trafiłeś?
Jest, drugi.
Nice. Nice, nice, nice. Ty, może jakieś furę sobie kupimy zaraz inną. Idziemy zobaczyć do salonu, co jest?
Ja mam, ja mam dwieście koła nawet.
Co masz?
dwieście tysięcy.
Ja mam trzysta sześćdziesiąt. Czekaj, ja się tepnę na... Tepnę się na samochody i motocykle. Tepnąłem się. Idę zobaczyć, co jest. Tu, tu, tu. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Sorry, że tak zamulamy w tym odcineczku. W sumie to nie zamulamy aż tak mocno, nie? Ej, może zaraz sobie kupię full money.
No dawaj, chodź jeszcze wycisk. Wyścig.
Bierzemy to, bierzemy to, widzowie. Tylko ten kolor. Patrzcie, cyk. Zakupiłem, zakupiłem furę nową. Halo, halo, Driving Empire. Wow, wow, wow. To jest ta. Cyk. Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
W wyścigach.
Ja też, ja też. Dawaj jeszcze raz ten sam, co?
Tu, tu patrz.
Czy tu? Przekraczanie kraju, o! Dawaj, dawaj. Przekroczymy kraj.
<clears throat> Jedziemy w czwórkę, w czwórkę. Ja chłopie Mustangiem jadę.
Nie więcej. Czterech.
Co ty mówisz?
Czterech miesięcy, ale może ktoś jeszcze dołączy.
No, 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 no. Jedziemy, jedziemy. Trzy, dwa, jeden, start. A dopiero jest start.
Za murek.
Ta, ta moja fura jedzie tyle co twoja. Tam chyba o pięć mili więcej jedzie. Ale fajnie wygląda, bo Mustang sobie kupiłem.
Poślizg.
Ja wyhamowałem. Ej, pamiętam ten wyścig, bo chyba też robiliśmy go na streamie, co? Tak mi się zdaje. Ja zapomniałem, że tu turbo jest pod shiftem. Wow, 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 jak mnie zarzuciło. Jestem trzeci, nie da się ich dogonić.
Dobra, ja wychodzę z wyścigu zaraz.
Czemu?
Tak, wpadłem w poślizg, że już nie.
Może nadrobisz, oni też mogą zaraz wpaść. Dawaj, dawaj. O, aha, stukłem w coś. Ty już jesteś za mną. Jestem jeden zakręt dalej, bo coś tak wywaliłem, chłopie.
Git. Git, git, git. Tak?
Trzeba jak w G T A klikać. Nie na hama, nie na ten. Trzeba, trzeba klikać. Eee, no, no, jedziemy, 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 jedziemy. Jazda, jazda. Jazda, biała gwiazda. Ej, zrymowało się, nie? Ej, zrymowało się to, nie? Jazda, biała gwiazda. Leżę na dachu.
Tak? To jadę.
Dobra, jadę, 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 jadę już.
Skoczyć, nie?
Wyskoczyć trzeba, no. Ej, dopiero trzydzieści jeden procent dokończyłem tego wyścigu. To jest jakiś dłuższy wyścig.
dziesięć procent.
Co ty mówisz?
Trzy. Ale wpadłem w poślizg!
Dobra, nie płacz. trzydzieści siedem procent. Dobra, dobra. Tu się zaczyna, chłopie. Taka długa. Jedziemy, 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 jedziemy. Ty odpuściłeś sobie ten wyścig, czy nie?
Nie jadę.
To jedziesz, jedziesz. Ile masz procent?
czterdzieści jeden.
Ja mam pięćdziesiąt jeden. Jest tylko dziesięć procent, a tutaj zaraz jak zaczniesz, wyjedziesz na prostą, to będzie cały czas prosto jechać. Co?
Jadę.
trzysta dwadzieścia siedem tu jadę. I dostałem mandat.
Dobrze.
dziewięć nagród.
O, przyhamować trzeba. Dobra, dobra. Jeszcze sobie od razu odbierzemy to, cyk. Odbierzemy sobie jeszcze to, cyk. Jedziemy teraz w miasto, chłopie.
Co, już skończyłeś wyścig?
Nie, mam siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent. I teraz, wow, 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 się pogubiłem troszeczkę. Ej, przez chwilę popatrzyłem na O B S a, bo myślałem, że transmisję zacząłem. <laughs> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jazda, jazda, biała gwiazda. Ej, rymuje się to, nie? Jazda, jazda, biała gwiazda.
Nie.
Nie?
Nie.
Mi się zdaje, że tak. To może niech widzowie napiszą w komentarzu, czy to rymuje, czy nie, okej?
Już dziesięć lat powiedzmy.
No to niech napiszą w komentarzu to. I, i nie mam dziesięciu lat, tylko się, dużo więcej.
siedemnaście.
No.
A ja ile mam?
Ty chyba piętnaście, nie?
Nie.
Nie, szesnaście ty masz.
Ten chłop już jeden wrócił, bo widziałem teraz.
No ta, też go widziałem. Dziewięć, ile masz procent? Ja mam dziewięćdziesiąt dwa. To już jest prosto. Prawie, że. I like it. Dobra, dobra, dobra. I mamy to! Ukończony. czternaście koła dostałem za top trzy. I premię. O, to szesnaście osiemset razem dostałem. Zobaczymy, gdzie jedzie Kubuś. Kuba, buba.
O, już... Nie, nie, na dół gdzie spadam, ty, bo uderzyłem.
Gdzie na dół spadasz?
Dobra już.
Gdzie ty, gdzie ty?
Dobra, już po wyścigu mam.
Czemu? Ale dojedź z tego, żebyś siano dostał.
Nie dojadę, bo nie mam jak wejść do góry.
To możesz jakoś wrócić chyba, nie?
Nie wiem. A jest, las.
A gdzie ty jesteś? Pod tą górkę wjeżdżasz?
Jadę. Jadę, maluszku.
Pod górkę wjeżdżasz, maluszku?
Nie, na moście jestem, maluszku.
Nie mów tak, idiotko.
Jak będę idiotką, to walę bez Stewarda, co walę. Bo Stewarda. Od razu. Skończyłem.
Tak, dobrze.
No to jeszcze do mnie coś piśnie.
Dobra, malutki.
Pójdź.
No, ty się uspokój. Co, kończymy odcineczek, czy jeszcze jeden wyścig jedziemy?
Chcesz.
Bo ja bym zakończył go i w następnym odcinku bym się widział. To dawaj, dawaj, ej, ej, ej. Chodź, tu się ustawię na tym parkingu tak fajnie. Dobra. W dzisiejszym odcineczku to by było na tyle. Kupiliśmy sobie nową furkę, przynajmniej ja kupiłem, bo oczywiście Kuby znowu nie stać. No i co? Elo!
Halo.
Pamiętajcie, piszcie komentarz, czy chcecie następny taki odcinek.